Hej, cześć, witajcie, jestem RoOo, przed wami kolejny odcinek z gry Layers of Fear. Kontynuujemy rozgrywkę dosyć straszną. Jak pamiętacie, skończyliśmy w tym pokoiku po niemiłych wydarzeniach w bodajże jakiejś piwnicy. No i myślę, że możemy lecieć dalej. No cóż, dobra. Tutaj mamy od razu jakąś szufladzinkę. Co my tutaj ciekawego mamy? Coś tam jest, jakiś szczurek. Mogę przeczytać. Skrzeczący podpalacze, echa ich wrzasków nie cofają się przed niczym, nie poddam się łatwo. A takie tam, coś tam. Nic ważnego chyba. Dobra, chodźmy sobie dalej. Jakieś półeczki. No i patrzcie, szczurek poszedł do ognia, się spalił. Nieźle. Ty no, spokojnie tam z nim, kurde. Co to? Ale go nieźle podpiekło. Będzie co jeść. Sporo książek powywalanych. Tutaj zaświecić się tego nie można. No cóż, idziemy dalej. To jakieś fotelinio mamy, drugi fotelinio. Boże, ile tu jest tych szczurów. No halo. Tu mamy jakąś, nie wiem, ucięli kogoś w pół. No okej. Tu nic ciekawego nie ma. Po co my tutaj w ogóle weszliśmy? Chodźmy do tego czegoś. O, fajnie, ręka została. O rany, ale mnie teraz ciary przeszły. Jak mnie ciary przeszły, dobra. Tu się coś zmieniło. O nie, no tylko się obraz rozmazał, a co ja mam teraz zrobić? Pewnie wrócić, co? Okej, to idziemy do tyłu, no. Co się będę tutaj, kurczę, bawił. Jakiś inny pokoik, chociaż wydaje mi się, że już w nim byliśmy, ale może nie do końca. Dobra, tutaj nic ciekawego nie ma. Idziemy sobie dalej. Tam coś buczy za oknem, cudownie. Okej. Tutaj szuflady też również są jakieś. Nic ciekawego. Druga szuflada, poproszę. Halo. Bierzemy. Mamy coś. Witaj, nawiązując do twojego poprzedniego listu, jestem pewien, że nie masz się czym martwić. Kobiety po porodzie często dziwnie się zachowują, huśtawka hormonalna i tym podobne. Kiedy urodziło się nasze pierwsze, pamiętam, że Valerie bardzo źle to zniosła. Pytałem, co chce zjeść na drugie śniadanie, ona zalewała się łzami. Po prostu czuwaj przy niej i wszystko będzie dobrze. Teraz do rzeczy, wiem, że obiecałem ci nie popędzać i że zasłużyłeś na chwilę wytchnienia. Ale musisz wiedzieć, że dostaję mnóstwo telefonów, zawsząd sypią się zamówienia i propozycje współpracy. Gorący z ciebie towar, mój przyjacielu. Może powinniśmy kuć żelazo, póki gorące, ale oczywiście rodzina jest najważniejsza. Twój przyjaciel i agent Thomas Caldwell.
No dobrze, no skoro tak. Jakaś przyjaźń, co? No spoko. Jakieś lustereczko, fotelinio i nic więcej tutaj, więc można iść dalej. Dzień doberek, ja tu tylko przyszedłem. W sumie to nie wiem po co, halo? Dlaczego tam jest zamknięte? Ja chciałbym tam wejść, tam ktoś płacze. No coś tam ktoś gada do mnie za tego. Tutaj nic nie ma, tam są drzwi. Tutaj jakiś obrazinio jest, idziemy dalej, tu jest zamknięte, więc możemy iść chyba tutaj. No dobra, idziemy dalej. No nie, no kolejne takie ciemne miejsce, pewnie zaraz... Oho. Halo? Halo, ja tu tylko przyszedłem. Halo, dzień dobry, jest tu ktoś? Nienawidzę takich miejsc, kiedy trzeba wyjść zza rogu. No zakładam, że wy też tego nie lubicie. Okej. Panie, co to za miejsce jest? No kurde. Halo. Halo, jest tu ktoś? Szkło, szkło, wszędzie szkło. Wychodzimy na jakiś korytarzyk. Nic tu więcej nie ma. Można iść dalej. No i proszę bardzo, mamy jakąś łazienkę. Piknie. A, czekajcie, to jest przecież ta łazienka... Boże, co ja mówię, łazienkę, kuchnię. No, to jest ta kuchnia, którą mieliśmy na początku gry. No. <gasps> Co tu się dzieje? Okej. Co tu mamy? Szczur w jakiejś puszce. No, do czego one się pakują? Mielone myszy, tłuste, chrupiące ścierwa. Zagłodzą mnie ciągle struty. Okej. Dobra. Może coś tutaj też jest. W sumie wcześniej tutaj nie widziałem tej kartki, więc pewnie są tu też jakieś nowe rzeczy powkładane. Dobra. <gasps> Co się dzieje? Halo? Czemu tak jest ciemno? Ja. No przecież ja tego nie zjem. Panowie, co to jest?
First, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady.
O rany, skóra, poważnie. Co tu się działo? Nie wiem, czy to jest nasza skóra, czy żony, czy w ogóle kogoś. Tu mamy w ogóle jakiś wrak chyba? Nie, to nie jest wrak, to jest... Nie wiem, cokolwiek to jest, ale mamy tu jakieś dłuto, czy coś. Okej. Halo, mogę stąd sobie wyjść teraz elegancko? No, co jest? Mogę? No, panie, otwórz te drzwi. Ja chcę tu wyjść, okej. Kolejny pokój. Co my tutaj mamy? Jakąś książkę. Dobra. O, zobaczcie, tutaj mamy to zdjęcie, które mieliśmy na początku gry. Pani grająca na fortepianie. Jakiś list. To chyba też czytałem. Chociaż, dobra, słuchajcie, przeczytajcie sobie to, jeśli chcecie. Ja natomiast idę dalej, ale moment, ponieważ tutaj chyba było jeszcze więcej kartek do sprawdzenia, czy nie? No, chyba już więcej nie ma. Dobra. Okej. Tutaj mamy kolejny obraz. To jest w ogóle to samo pomieszczenie też z początku gry, obok drzwi do piwnicy. Kolejny szczur. Kolejny szczur. Co tam pisze? Bezkształtne mary. Okej. Dobra, tutaj mamy to samo co było, czy coś innego? Nienawidzę nawet teraz, zagubiony, zasługujesz na to, dokończ go. Aha, chodzi o obraz, tak? No tyle, że co z tym obrazem? Co ja mam tutaj zrobić? Bo tak jakby wszedłem tu. Okej, no i co dalej? A dobra, coś się zmieniło. Co tu jest napisane? Kolejny kawałek skóry, no cudownie. Wpierw szukałem płótna, nie byle jakiego płótno, musiałem wybrać nóż, nie taki do chleba, ale to już chyba nam postać, główny bohater czytał. Ty, słuchajcie, ja się tak teraz zastanawiam, skoro przeszliśmy jakąś część tej historii i otworzyła nam się tutaj jedna z tych zamkniętych szafek, to czy przypadkiem po każdej takiej, powiedzmy, etapie nie będą nam się otwierać kolejne? Być może. Okej, czyli co? Mamy pierwszy kawałek skóry. Tak się zastanawiam, znaczy pierwszy kawałek, tak wiecie, nie żebym wiedział, że tutaj będziemy coś zbierać, te kawałki skóry, ale Skoro taka skóra tam była, no to pewnie coś więcej z tego będzie. No nie wiem. Dobra, mamy jakąś windę. Wejdźmy sobie do windy. To chyba trzeba zamknąć, żeby winda ruszyła. Co my mamy tutaj coś napisane? Nie, no to w tą stronę. Jedziemy w górę. Okej. O rany, co tam było? Coś tam chodziło. To znowu jakieś napisy i w ogóle dziwne te pomieszczenia są. W ogóle gdzie my teraz jesteśmy? My jesteśmy dalej w tej takiej willi, czy co to jest? Okej. Dzień dobry. Dobra, tu mamy jakieś drzwi. Niestety są zamknięte. Jakiś wazon, coś tam innego. To też zamknięte. To też zamknięte. No poważnie, wszystko zamknięte jest. Tego nie mogę zaświecić, tam nic nie ma. No cudownie. Teraz nam otworzyliście, co? O rany, tu jest jakieś krzesło. Czy tam wchodzić, czy nie? No cóż, no muszę, no co zrobić? No i co tu mamy? Jakieś obrazy, krzesełko. No i co z tym krzesłem teraz zrobić? No nic, no nic tu więc... A, zobaczcie, mamy klucz. I jakiś liścik. Szanowny panie, doskonale rozumiem pańskie rozgoryczenie i proszę mi wierzyć, bardzo współczuję panu i pańskiej żonie. Jestem jednak zmuszony oznajmić, że nie życzę sobie otrzymywania dalszej przepraszam, że tak czytam. Korespondencji. Każdy przeszczep skóry jest bardzo skomplikowaną operacją i nieodzownie wiąże się z dużym ryzykiem porażki. Z całą odpowiedzialnością zapewniam jednak, że zarówno ja, jak i moi koledzy ze szpitala Świętej Anny zrobiliśmy wszystko, co się dało dla pańskiej żony. Mówiąc szczerze, wierzę, iż zabiegu nie dało się przeprowadzić lepiej, szczególnie przy tak rozległych obrażeniach. Okej. Ma pan oczywiście pełne prawo do wyrażenia opinii i w pełni rozumiem pana rozczarowanie. Jest jednak coś, czego nie jestem w stanie pojąć. Czy naprawdę sądzi pan, że wypisywanie pełnych nienawiści listów do mnie, czy też do innych lekarzy rozwiąże pańską sytuację? Też jak wspominałem powyżej, w pełni rozumiem, że był pan narażony na olbrzymi stres i tylko z tego względu nie wyciągnąłem konsekwencji prawnych. Warunkiem jest jednak zaprzestanie zasypywania nas obraźliwą korespondencją. Pozwolę sobie postawić sprawę jasno. Nie będę tolerował gróźb skierowanych do mojego personelu, rodziny czy też do mnie. Jeśli potrzebuje pan pomocy psychologicznej, mogę poprosić asystenta o przesłanie panu danych kontaktowych do kilku specjalistów, którzy pomogą panu przetrwać ten trudny okres. Z poważaniem i najlepszymi życzeniami dla pana oraz małżonki, William H. Green. Okej, czyli ten kawałek skóry być może nie był... Mi się wydawało, że tutaj było troszeczkę to inaczej umieszczone, no ale wiadomo, jesteśmy w innym miejscu. Okej, tam jest winda. To wiecie co, ja sobie tutaj może wejdę.
Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg.
Okej, coś się dzieje teraz. Dobra. Chyba mogę stąd iść w spokoju. Tutaj możemy wejść? Nie możemy niestety. Tu jeszcze są jakieś... A, zobaczcie, tutaj był ten klucz potrzebny. Okej. Co my tutaj takiego ciekawego mamy? Mamy kolejne szafy, za którymi za bardzo nie przepadam, jak pamiętacie, coś nam wyskoczyło wtedy z nich. No to były oczywiście butelki, no ale wiadomo, jeżeli już butelki wyskakują z szafy, to ciekawe, co jeszcze może z nich wyskoczyć. No ale dobra, zobaczmy, zaraz pewnie się przestraszymy, a jednak nic takiego się nie stało. A lampy nie działa. Wydawało mi się, czy coś tam chodziło, tak jak wcześniej w tym pokoju.
Okej. Dobra, wiecie co, ja wolę zamknąć tą szafę. Dobra. Spróbujmy tutaj. Ale mam teraz straszne obawy, że coś tu zaraz się stanie. Chociaż z tego co widzę, no halo. Tutaj mamy wyjście na górę. Jeszcze pozwólcie, że sprawdzę, co mamy tutaj. No tu jest niestety zamknięte, więc tutaj nic nie zrobię. No to wyjdźmy sobie na górę, no co więcej zrobić. Wow. Jakieś ognisko, to jednak to nie było tupanie. No dobra. Wiecie co, wolę tam jednak nie podchodzić albo w ogóle nie chodzić po tych nieco poszarpniętych deskach. Chociaż zakładam, że tam mógłbym coś zrobić, ale tutaj jest to ognisko, więc wolę jednak tam się nie piąć. No chyba że nas gra zmusi. Okej. Idziemy sobie gdzieś dalej. Coś tam jest. Tupu, tupu. No co my tutaj mamy? What? Tutaj chyba nic nie ma, natomiast w tej skrzynce się coś drze. Ja się boję jej otwierać nawet. Ale okej, zrobię to. Uwaga, 3, 2, 1, buf. Ta, dziecko. To chyba nasze dziecko. Nasza żona była chyba... miała poród, tak? Więc możliwe, że ten kawałek skóry był od niej. W ogóle lekarz, czy kto to był w tym liście wcześniej, wspominał coś o tym, że jakiś kawałek skóry, coś tam z porodem żony właśnie. Ciekawe, co tu się w ogóle dzieje. To jest wszystko takie strasznie chore. Ale dobra. Idziemy dalej. Okej. Kolejne pomieszczenie. Kolejny szczur. No tak. Jakieś drzwi są załatane, w ogóle tego typu sprawy. Dobra, co my tutaj mamy? Okej, jakieś do sprzątania. Kolejny list. Symptomy ostrzegawcze. Poniższa lista jest komplikacją najczęściej występujących objawów schizofrenii. Co prawda choroba ta jest zwykle diagnozowana u pacjentów pomiędzy 15 a 25 rokiem życia, o rany, Znane są jednak przypadki występowania tego zaburzenia u starszych osób. Należy jednak pamiętać, że wymienione symptomy nie występują jedynie w przypadku schizofrenii i powinny być traktowane jedynie jako wskazówki dotyczące tego konkretnego schorzenia. Aby uzyskać prawidłową diagnozę, należy skontaktować się z wykwalifikowanym specjalistą, np. psychologiem lub psychiatrą. Pusty wyraz twarzy, wpatruje się w przestrzeń tak. Okej. Myśli samobójcze. Niezbyt dobry pomysł. Okej. Coś dalej jest tutaj ciekawego. Pułapka na szczury albo na myszy. Dobra, tam dalej nie przejdziemy. Więc idziemy dalej. Tylko pytanie, czy tutaj, czy tutaj. Tutaj w ogóle znowu takie miejsce, jakby czegoś brakowało. Takie puste strasznie, ale w sumie, no nie wiem, może mi się tak tylko wydaje. Co tam jest napisane? Zdecyduj się wreszcie. Nieźle nabałaganione tutaj jest. No przejść tam niestety nie przejdę, więc idę dalej. Czyli tylko tutaj możemy przejść. Tutaj mogę coś zrobić? Nie mogę tutaj nic zrobić. Idę dalej. Otwieram pomieszczenie znowu z tym jeleniem, którego no niezbyt dobrze wspominam. Okej. Tutaj nic zrobić nie mogę, tutaj nic zrobić nie mogę. Tutaj mamy lampeczkę do zaświecenia. Będę omijał tego jelenia szerokim łukiem, bo on nie jest zbytnio przyjaźnie nastawiony. Okej. Znaczy tak mi się wydaje, że nie jest zbytnio przyjaźnie nastawiony. No ale okej. Tutaj w ogóle mamy jakiś dziwny obraz właściwie, nie zdjęcie. Kurczę, jak ja się boję tego jelenia, masakra. Bez <gasps> Ja pierdzielę. Czasami to naprawdę można się wystraszyć. Prawie mi serce wyskoczyło. No i masz, jelonku. <gasps> Halo? Kurczę, skąd tu tyle szkła nagle się wzięło?
O rany, dobra. Chodźmy dalej. Nie będę dobrze wspominał tego pomieszczenia. Tej lampy mogę ją zaświecić, ok. Jakiś wałek czy butelka? Kto to wie. Ok, kolejne szepty i kolejne przejścia. Czy tutaj będę mógł przejść? No na szczęście nie, bo tak to bym miał dwie drogi do wybrania, tak to mam tylko jedną. Tutaj chyba już byliśmy, tak mi się wydaje. Okej. Strasznie tu ciemno. Wybaczcie, jeżeli nie widzicie tutaj nic, ale ja też tutaj mam ograniczoną widoczność. No, wyciągnij to, kurczę. Co za dziad. Stare to drewno jest, kurde, no manie. No, ciągnij, Peter. Dobra, tu nic nie ma. Jeszcze zobaczę w ostatniej, a tu mamy w ogóle 4 szuflady chyba. No. Tutaj też nic nie ma. I ostatnia. No halo. No. Dawaj. Dobra, tu też nic nie ma. Dobra, przejście dalej. Otwiera nam pokój pełen strachu. Okej, kolejny globus. Fajny taki globus, chciałbym taki mieć. Tutaj coś mamy? Nie, tutaj nic nie ma. Są jakieś napisy. Nie można tego cofnąć. Dobra. Tutaj nic zrobić nie mogę. <gasps> Ja pierdzielę, co to jest? Jaka masakra totalna, psychiczna taka. Ja tam wchodzić nie chcę, no proszę. No to nic znowu nie daje. Myślałem, że coś jednak. I kolejny korytarz. Dobra. Słuchajcie, w tym miejscu sobie zakończymy. Dużo strachu w tym odcinku. No powiem wam, że nieźle. Historia cały czas pnie się w przód. No nasz bohater z psychiką nie ma dobrze i zakładam, że jest coraz gorzej, ale w końcu może się z tego jakoś wyrobimy i będzie wszystko wróci do normy. Piszcie, co myślicie o kolejnych odcinkach, czy ten wam się podobał, a ja zmykam. Trzymajcie się. Hej, hej!